Wypracowałam w związku z tym taki model w swoim życiu, że najważniejsze są słowa. Słowa, które mówię sama do siebie, słowa, które pozwalam, aby inni mówili do mnie. I wiedziałam, że muszę mieć motto życia, że się nie mogę poddać. Oczywiście sprawdziłam to w wielu książkach, filmach, sytuacjach, życiorysach wielkich ludzi, których podziwiam. W związku z tym wiedziałam, że to działa i działa. Wiedziałam, że dopiero jak są dobre słowa, to pojawiają się dobre uczucia i dobre emocje. Nic na tym świecie nie dzieje się bez emocji. Zobaczcie, jakie są reklamy. Dzisiejsza reklama to nie polega na tym, że od razu wiemy, że to jest proszek do prania. Ciągle powtarzam ten przykład. Dawniej tak było. Dzisiaj są budowane emocje, są budowane emocje, jest coraz większa energia, żeby na końcu się dowiedzieć, że chodzi o proszek do prania na przykład, albo o coś innego. Dopiero jak są emocje, dopiero wtedy jest działanie. Ostatnio, kiedy byłam na ciekawym szkoleniu, dowiedziałam się jedno. Jakie emocje, takie pieniądze. Stwierdziłam, że mnie się tak to podoba, że będę mieć duże emocje, bo duże pieniądze mogą dużo zrobić dobrego. To skoro mogą, to je róbmy i działajmy wszędzie, gdzie możemy, żeby nam się po prostu żyło lepiej. Z emocji powstają działania. Jak ja już mam tą emocję, to nie ma siły, żebym nie zaczęła działać. A że przetestowałam to wielokrotnie, że zbadałam to przez 20 lat, to mogę wam to powiedzieć, kładąc głowę do ścięcia, że to działa. Jeżeli wzbudzisz w sobie emocje, to wyjdą i działania, a z działań na pewno będą rezultaty takie, jak chcesz. Wszystko będzie tak, jak chcesz, pod warunkiem, że będziesz używała tych słów, będziesz miała te emocje, podejmiesz działanie i rezultaty. To teraz pokażę wam, jaki mam model życia. To jest mój model życia. Anioł. Same anioły. Widzę. Bardzo wierzę w anioły, dlatego też założyłam taką firmę Pod skrzydlami Anioła, bo czasem jest lepiej, czasem jest gorzej, ale anioły są, nami się opiekują, pomagają pod warunkiem, że damy im szansę. Jak ten model mój wygląda? Przede wszystkim, każdy anioł jak tu siedzi, to ma ciało. Wiedziałam, że z tym ciałem to trzeba robić tak, żeby się w nim czuć jak najlepiej. Zadziałało, jak patrzę na nasze piękne dziewczyny, które wzięły udział w warsztatach, że po prostu jak przyszły we wtorek, fajne dziewczyny, ale takie bez energii, bez emocji jeszcze. Ale jak dzisiaj je zobaczyłam, wymalowane, uczesane, ubrane, no to słuchajcie, no rewelacja. Zupełnie inne emocje, zupełnie inna energia. W związku z tym trzeba zadbać o ciało.
I to jest pierwsza rzecz, którą wszystkie wiemy, tak? Że jak mamy dobre ciało, jak się dobrze w nim czujemy, jak mamy dużo energii, bo się dobrze odżywiamy, bo się trochę ruszamy, to wszystkie czujemy się lepiej i każda z nas to dokładnie przeanalizowała, wie i doświadczyła. Następnie jedno skrzydełko to umysł. Musimy być gotowe, przeczytałam to wielokrotnie i tego się trzymam, musimy być ciągle gotowe na zmianę, bo jedyne pewne w naszym życiu to jest to, że zaraz nastąpi zmiana, że coś się zmieni, że coś nas zaskoczy. Ale ja już wiem, że jeśli nas zaskoczy, to ja mogę się na to dobrze nastawić i wykorzystać to na swoją korzyść. Więc trzeba sobie zadać pytanie, co musisz umieć, co chciałabyś wiedzieć, co twój mózg musi przetrawić, żebyś poczuła się jeszcze lepiej sama z sobą, żebyś była skuteczniejsza na rynku pracy, w rozmowie z dziećmi, z klientami. Wszystko, czego się nauczyłam w rozwoju i również pracy z klientami, to wszystko idealnie działa w rozmowie z dziećmi, z mężem, z przyjaciółmi. Wszystko działa, więc warto z tego korzystać. Następne moje skrzydełko to duch. Nie można go zaniedbać. Wiem o tym i kiedy przyszły najtrudniejsze momenty, to wsparciem było znalezienie wartości głęboko w sobie. To, że mam tyle siły, to jest dar wielkiej wiary, którą przekazali mi rodzice, dar charakteru, który mi przekazali i którzy nigdy nie przestali we mnie wierzyć. To mi wielokrotnie pomogło. Ale też szukałam na zewnątrz, obserwując tych ludzi, których podziwiam. Jakie wartości im przyświecają, jak znajdują siłę, gdzie czerpią moc do tego, żeby działać, żeby się nie poddać, nawet wtedy, kiedy wszystko wydaje się, że nie ma sensu. Wreszcie ci najwięksi, których podziwiam, mają swoje motto. Mają swoje zdanie, które im każdego dnia pozwala wstać. I jak będziesz miała to swoje zdanie, to swoje motto, tą swoją złotą myśl, to potem już wystarczy codziennie zrobić prawa nóżka, lewa nóżka, prawa nóżka, lewa nóżka i do przodu. I chciałam Was, drogie panie, dzisiaj zachęcić do takiego małego eksperymentu. W swoich teczuszkach żółtych macie taką kartę z takim wzorcem anioła. Ten wzorzec jest po to, żeby nie wysłuchać mnie tutaj, bo ja nie lubię jałowych przebiegów. Nie możemy sobie na to pozwolić, nie mamy na to czasu. Marzenka już powiedziała, jak ważne jest zadbać o ciało, że musimy się badać. Więc być może macie w głowach, na sercu, w myśli gdzieś z tyłu schowane, co powinnyście zrobić. I tam macie takie linijeczki. I w tych linijeczkach, drogie panie, trzeba sobie po prostu wypełnić.
Jeżeli ciało, to co ja muszę z tym ciałem zrobić? Ale cele muszą być bardzo konkretne. Nie wystarczy mieć marzenia, będę piękna, wysportowana, bo cóż to znaczy? To muszą być konkrety, tego się też nauczyłam przez te 20 lat pracy. To znaczy, że ważę 65. To znaczy, że wydolność moja jest taka, że bez problemu przebiegam 5 kilometrów. To znaczy, że regularnie chodzę na, nie wiem, fitness, na kije, bo to można przy okazji sobie świetnie pogadać. Ja nie wiem co. Wy wiecie, wy doskonale wiecie, bo ja też wiem, co jeszcze muszę zrobić. Jeżeli umysł, to zadaj sobie pytanie, jaką umiejętność teraz powinnaś w najbliższym czasie posiąść, żeby poczuć się dumna sama z siebie. Ja ciągle szlifuję angielski. Ciągle szlifuję angielski, ale idzie mi coraz lepiej. W związku z tym być może wy też macie coś takiego, co zostało odkładane, bo obowiązki, bo różne sprawy, bo biznesy, bo spotkania. Ale jak tego nie zrobimy, to może się okazać, że gdy przyjdzie taki moment i okazja przejedzie, to my nie będziemy gotowe. A my musimy być gotowe, bo Dębica będzie najbardziej aktywnym, wspaniałym miejscem, gdzie kobietom i w ogóle rodzinom się świetnie żyje. Duch. Ja czerpię inspirację z żywotów wielkich ludzi, a szczególnie żywotów świętych. Mam takich faworytów, od których się uczę. Jeden z ulubionych moich świętych to święty Maksymilian Maria Kolbe. Wprawdzie facet, ale on robił takie biznesy i miał taką duchowość i taką siłę i taką wiarę, która jest podstawą osiągnięcia czegokolwiek w życiu, że no tylko się nam uczyć. Uczyć tej wytrwałości i tej wiary. Jeżeli nie mamy wiary w to, co chcemy zrobić, w siebie, nic nie zrobimy, żeby nie wiem co. Bez wiary nic się nie da. W związku z tym na koniec napiszcie sobie 3 propozycje swojego motta. Może ktoś wam kiedyś mówił jakieś nie takie zdania, które wam zostały w głowie. Wyciągnijcie je zza głowy, walnąć, zabić złe myśli, zabić złe zdania i w to miejsce postawić dobre postanowienia, dobre myśli i dobre motta. Czyli zadbaj o swoje ciało, ducha, umysł, miej swoje motto i idź tak, żeby wszyscy widzieli twoją energię i żeby się zapalili od tego, jak płoniesz. Bo żeby porwać innych, żeby zapalić innych, samemu trzeba płonąć.